Po 2 latach przerwy spotykamy się ponownie na wersji tradycyjnej na naszych wyprawach motocyklowych. Ludzie spragnieni spotkań twarz w twarz, wymiany spostrzeżeń, dyskusji, doświadczeń. W związku z podróżami motocyklowymi spotykamy się w nowym miejscu, bardziej przestrzennym. Jutro będzie jeszcze więcej osób. Dzisiaj za nami prezentacja Złombol Irlandia 2019, czyli przejazd ojca z synem motocyklem i skuterem do Irlandii w celach charytatywnych, bo sama akcja Złombol ma charytatywny cel.
Just like 70s goofballs, he's waiting on last calls. Well, listen, Method Man, 'cause if you leave him the last line, don't leave him the brown kind. Bone just a little too slow.
Renata i Zbyszek Święcińscy opowiadają o swoich przygodach w krajach islamskich. Każde z nich podróżowało odrębnym motocyklem, więc z mojej perspektywy, jako podróżnika, bardzo interesująca prezentacja, co do której będę miał jeszcze wiele pytań do prowadzących. Jutro przeniesiemy się podróżą do Mongolii i Syberii. Opowiedzą o swojej podróży po kraju Czyngis-chana. Artur i Maciej opowiedzą, jak podróżuje się z rodziną, co jest bardzo ciekawym rozwiązaniem dla więcej niż dwóch osób. Kolejna z opowieści Moto Samsara, motocyklem dookoła świata i Syberia zimą. Bardzo intrygująca opowieść, przeżycie młodego człowieka podróżującego samotnie dookoła świata. Małżeństwo podróżujące z Europy do Nowej Zelandii, w której przeniesiemy się na półkulę południową, na tak zwane antypody.
Panie Pawełku, zdrowia życzymy panu.
I wzajemnie.
Żeby było 100 lat jeszcze tej jazdy takiej po świecie.
Oby, oby.